Dzień dobry moi kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie na karcie dnia Skarby. Słuchajcie, startujemy, <clears throat> nie ma co tutaj czekać, bo dzień już dosyć wysoko nam się zaczął, mamy dziewiątą rano. Zobaczymy sobie, kochani, na samo dzień dobry kartę porady, tak? Zobaczymy, jak ta energia dzisiejszego dnia, na co nas, do, na co nas nakłania, do czego nas tutaj w pewien sposób, ym, no, do czego chce, żebyśmy tutaj spożytkowali tą swoją energię, na co dzisiaj warto zwrócić uwagę, więc poprosimy taką ogólne przesłanie na dzień dzisiejszy, co dzisiaj warto zrobić. Co dzisiaj warto zrobić, moi drodzy, i sprawdzamy, co dzisiaj warto zrobić. Losuję dla Was jedną kartę. Eee, słuchajcie, karta nazywa się Możliwości i mówi nam tak. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Moi drodzy, więc jeżeli mamy jakieś niewygodne przeszłości za sobą, tak? Jeżeli jakieś rzeczy bardzo przykre wydarzyły nam się, oczywiście, słuchajcie, we wcześniejszym czasie. Jeżeli bardzo mocno to gdzieś jeszcze w głowie mielimy, bardzo mocno do tego wracamy, bardzo mocno to przeżywamy, co niektórzy mogą nawet, słuchajcie, i płakać, i bardzo mocno dręczyć się jakimiś sprawami właśnie, które miały miejsce kiedyś, sprawami z przeszłości. Moi drodzy, czas w końcu wstać z kolan. <clears throat> Trzeba otrzepać te kolana i zwyczajnie pójść do przodu. Więc, moi drodzy, zostawmy to za sobą. Dzisiaj jest dobry dzień na takie odcięcia się od takich negatywów, od jakichś takich sytuacji, których nie mogliśmy czegoś zrobić. To oczywiście mogła być, moi drodzy, też bardzo dobra przeszłość, bo ja nie mówię, że zła. Mogło być pięknie, mogło być cudownie, ale coś się zakończyło, moi drodzy, tak? I my ciągle jakby tkwimy w tym, tkwimy i tkwimy. Należałoby po prostu, kochani, jeżeli coś faktycznie się pokończyło i wiemy, że to jest jakby niemożliwe do tego, żeby powrócić do pewnych rzeczy, które miały miejsce kiedyś, to żeby pozwolić temu w końcu odejść, żeby skupić się na tym, co jest jeszcze przed nami. Więc moi drodzy, jeżeli są takie osoby oczywiście, yy, <laughs> które tutaj jakby się odnalazły w tym, co mówię, to moi drodzy, zachęcam do tego, żeby pomalutku odcinać się od tego, co już jest za nami. No i moi drodzy, przechodzimy do kart Tarota. Zaczynamy dzisiejszy dzień, dwudziestego ósmego września, kochani. Za chwilę mamy październik, rany boskie. Dobra, baranki, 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 co też dla Was na dzisiaj? Mm. Moi drodzy, no baranki wylosowane dosyć słabawo, dlatego że, moi drodzy, mamy kartę trzech mieczy, a jest to taka karta troszeczkę mówiąca o jakimś smutku, o jakimś y, rozżaleniu, o jakiejś przykrości. Kochani, może Was dzisiaj y, ktoś coś, nie wiem, być może nawet Wasze własne myśli, tak, bo oczywiście to nie musi być osoba, ale napawać taką sytuacją troszeczkę, w której możecie poczuć y, żal, przykrość, smutek, łzy. Co z Was dzisiaj może, kochani, bardzo mocno po prostu poturbować. Ale słuchajcie, to nie musi być na cały dzień. Po prostu może tak być, że jakaś osoba, albo jakaś sytuacja, albo jakaś myśl wasza Spowoduje, że zrobi wam się przykro. Chwilowo, tak? Chwilowo, bo ja nie mówię, że przez cały dzień. I gdzieś tam po prostu wewnętrznie, emocjonalnie możecie poczuć takie ukłucie w serduszku. No, taka karta, kochani, nie wiem, co ona może tutaj oznaczać, ale faktycznie jakieś łezki, jakieś przykrości, smutki dla baranka na dzisiaj się szykują. Odcinamy to, kochani, odcinamy. Byczek. U byczka, moi drodzy, dzisiaj sprawiedliwość. Byczki dzisiaj będą w pewien sposób jakby dochodzić się prawdy, dochodzić się rozstrzygnięć, rozważać, moi drodzy, co to jest to, co jest dobre, to, co jest złe. W pewien sposób jakby tutaj będą chciały prawdopodobnie być może wszystko jakoś uporządkować, zadecydować, co, co zostawić, a czego nie zostawiać. Mam takie wrażenie, moi drodzy. Być może zechcą dzisiaj jasno i klarownie wypowiedzieć swoje myśli, uporządkować te myśli. Być może dzisiaj trzeba będzie też również zająć się jakimiś urzędowymi, papierkowymi, kochani, sprawami, bo Karta Sprawiedliwości też bardzo często właśnie o tym mówi, tak, że trzeba będzie dzisiaj się skupić na jakiejś papierologii, jakichś urzędowych, przykładowo klimatach. Być może spotkać się z jakąś osobą właśnie z takich urzędów, moi drodzy, tak, bo to też jest jakby takie przesłanie tutaj idące z tej karty. Więc moi drodzy, no taki dzień dosyć, powiedziałabym, prawy, prawy, prawdziwy, decydujący, urzędowy. Bliźnięta. Bliźniak dzisiaj będzie też stał przed wyborami. Bardzo podobnie tutaj jak i byk, aczkolwiek byk niekoniecznie musi wybierać. Jeszcze raz to mocno podkreślę, to może być rozważanie plusów i minusów, a u, a u bliźniąt typowo wybieranie, moi drodzy. Stoicie przed jakimiś wyborami, przed jakąś sytuacją, która bardzo mocno gdzieś was może tutaj dzisiaj zanurtować i możecie zastanawiać się, co wybrać, tak? Czy opcję A, czy opcję B. Co niektórzy, moi drodzy, mogą szukać balansu pomiędzy jednym a drugim i też, i, i tym samym, moi drodzy, chcieć utrzymać dwie pozycje jednocześnie, czy też trzymać tak zwane dwie sroki za ogon, moi drodzy, bo też to jest karta, że tak powiem, tego typu klimatów. Bądź po prostu potrzebę wybalansowania jakiejś sytuacji. Chcę po prostu zachować taki balans, tak, żeby, że tak powiem, nie, nie szacować się na jedną czy na drugą stronę. E, więc e, tego typu rzecz, kochani, ale też względnie to, e, też względnie, kochani, to, że w pewien sposób gdzieś tutaj będziecie dokonywać jakichś wyborów. Prostych, moi drodzy, prostych, na zasadzie, nie wiem, czy dzisiaj sobie zjeść kotleta, kochani, czy tam, nie wiem, co tam, gulasz, tak? I tego typu rzeczy tutaj u bliźniąt. Yy, raczki. Rak dzisiaj bardzo dobry czas spędzony w towarzystwie. Słuchajcie, ludzi, których znacie, towarzystwa waszego wspólnego, rodziny, znajomych, przyjaciół, nie wiem, facetów, dziewczyn, nieważne. Ale bardzo dobry czas, bardzo towarzyski, taki właśnie wesoły, klimatyczny, słuchajcie, z takim, z taką sympatią gdzieś idącą tutaj gdzieś z boku, więc te kontakty międzyludzkie powinny u raków, że tak powiem, wzorowo się układać.
Co niektórzy, kochani, którzy jeszcze ze sobą nie pomieszkują albo mieszkają od niedawna, mogą zechcieć coś planować, mogą zechcieć pójść o level wyżej ze swoim mężczyzną czy też ze swoją kobietą, bo karta czterech buław to są na przykład oświadczyny, to są na przykład rozmowy na ten temat, to są jakieś sytuacje, w których my chcemy stworzyć jakieś ognisko domowe z jakąś osobą, czyli tu być może te osoby, które nie mieszkają, będą te ognisko tworzyć, a te, które mieszkają, będą być może chciały pójść nieco wyżej z jakimiś myślami albo planami wręcz y, takimi, które będziecie chcieli przedyskutować. Yy, lwy. Lew dzisiaj, kochani, będzie miał poczucie braku czegoś. Ja nie wiem, czego lwom będzie brakować, moi drodzy, ale ewidentnie widać tutaj sytuację braku jakiegoś czegoś. <laughs> Mm, taka bieda, słuchajcie, bieda, którą możecie odczuć i to może być oczywiście, słuchajcie, z tych przyziemnych rzeczy, tak, czyli taka bieda finansowa na przykład, czy tam jakaś, ale też, słuchajcie, każda inna. Możecie odczuwać tęsknotę za czymś, za kimś, moi drodzy. Możecie mieć poczucie tego, że czegoś wam w życiu w ogóle brakuje, moi drodzy, i zwyczajnie czuć się tego pozbawionymi, tak? W jakimś pewnym sensie. Czegoś możecie nie dostać. Załóżmy, dajmy na to, dzisiaj miało być coś i nie przyszło, nie ma tego, tak? W jakiś pewien sposób nie udało się coś. Więc tutaj też, słuchajcie, tego typu rzeczy odnajdziecie oczywiście w tej karcie. E, możecie też pójść do kogoś po prośbę, moi drodzy, tylko ja tutaj ze swojej strony powiem tak, nie proście się, nie daj Bóg o jakieś uczucia. Powiedz mi, Zenek, że mnie kochasz. Nic z tych rzeczy, moi drodzy, nie prosimy się o to, to musi przyjść samo, e, żebyście się po prostu dobrze czuli, żeby to nie było wymuszone. Ale bądź co bądź, po jakieś pójście po prośbie też tutaj jest jakby no, w tej karcie zarysowane. Zobaczmy, co u panny wobec tego. Panienka, moi drodzy, dzisiaj y, jakaś szansa na horyzoncie na jakieś coś, coś, co ma poprawić komfort waszego życia, moi drodzy. Y, Nie wiem, co to może być, ale to jest takie, taka sytuacja, idzie szansa od losu i ja wiem, że jak z niej skorzystam, no to tutaj szykują się jakieś dla mnie dobre rzeczy, tak? Mogę na przykład, nie wiem, być, nie wiem, zarobić więcej kasy, mogę zmienić tą pracę na lepszą, tak? Mogę na przykład moje plany, które chcę albo mogłabym w tej karcie podjąć, sprawią, że one będą dla mnie po prostu dobre, bo as monetowy to jest taka, wiecie, szansa idąca od losu. Skorzystaj. Skorzystaj z tej szansy, dlatego że jak z niej skorzystasz, no to perspektywa, powiedzmy, twojego życia może się diametralnie zmienić na lepsze. Więc moi drodzy, jeżeli takie szanse dzisiaj przed wami gdzieś się pojawią, jeżeli ktoś przyjdzie z jakąś propozycją, a jeżeli ktoś wam coś bardzo poważnego tutaj jakby zaproponuje, bierzcie to. Bierzcie to, kochani, dlatego że as monetowy pokazuje, że to jest warte tego, żeby to wziąć. <laughs> Dobra, waga.
Waga, moi drodzy, ma dzisiaj kartę głupca, a to jest karta mówiąca o sytuacji takiej, że waga wchodzi w coś zupełnie nowego albo też tudzież ma na to ochotę. Yy, myśli o nowej drodze, myśli o nowym początku, myśli o tym, żeby zacząć coś zupełnie nowego w swoim życiu, moi drodzy, żeby pójść własną ścieżką, całkowicie nową, zaczynając teoretycznie wszystko od zera. Jeśli takich nowych początków, słuchajcie, nie uskuteczniajcie, no to za słowem nowy czy nowa dopiszcie sobie swoją wersję, bo być może to będzie nowe coś dla Was zupełnie innego, tak? Niekoniecznie droga. Słuchajcie, ogólnie bardzo dobry nastrój. Nastrój, powiedziałabym, lekko zwariowany, radosny, słuchajcie, spontaniczny, gdzie cieszyć powinno wagi wszystko, co wokół jest. Drobiazgi, które jakby w pewien sposób sprawią, że będziecie w bardzo dobrym, entuzjastycznym, moi drodzy, nastroju. E, karta dziecka też, więc może tutaj w jakiś sposób dziecko też odegra jakąś rolę w życiu wagi w dniu dzisiejszym, ale raczej taką fajną rolę, bo tutaj ja właśnie widzę takie wygłupy, dobrą zabawę, e, więc tutaj tego typu klimaty. Aczkolwiek z tymi dziećmi to jest taka bardzo mały procent. Ja bardziej wyczuwam intuicyjnie tutaj, że tu może chodzić zupełnie o tą drugą sferę, jakieś nowe początki, nowe drogi, e, względnie bardzo dobry nastrój. Skorpion. Skorpion, moi drodzy, dzisiaj wyznający swoje emocje, mówiący o tych swoich emocjach, cieszący się bardzo mocno z jakiegoś powodu, więc być może skorpionom dzisiaj coś się po prostu uda, moi drodzy, i skorpion będzie rozradowany, będzie szedł z sercem na dłoni przed siebie, będzie te emocje i tą radość okazywał, moi drodzy, aż będzie mu się chciało. Czyli coś wam, no dzisiaj może wam się, kochani, coś powieść. Co dla niektórych oczywiście wyznania miłosne, bo to jest facet zakochany. <clears throat> Nie patrzmy na to, że to jest facet, bo kochani, to też możecie być wy jako kobiety, bo tutaj też miejmy to na uwadze, ale też może i facet do kobiet przyjść tutaj z serduchem na dłoni i na odwrót, tak? Ale w każdym bądź razie te zakochanie, ta euforia, ta miłość, te kierowanie się głosem serca również może się tutaj u Was dzisiaj zamanifestować. Zobaczmy, co u strzelca. Kochani, strzelec dzisiaj jakiś, powiedziałabym, skupiający się nad rozlanym mlekiem, nad tym, co już było. I tutaj od razu nadmieniam kartę rady, która dzisiaj się pojawiła, odetnij się od przeszłości, bo wydaje mi się, że strzelec na tej przeszłości będzie się dzisiaj bardzo mocno skupiał. Po prostu patrzy na tym, co jest, że tak powiem, porozlewane i woli się skupiać na tym, aniżeli wstać z kolan, otrzepać te kolana i po prostu zwyczajnie powiedzieć, dobra, to już jest za mną, czas najwyższy, żeby pójść z czymś do przodu, tak? No bo ileż można klęczeć, ileż można, że tak powiem, nad tym się skupiać i nic nie robić dalej, tak?
Słuchajcie, przeszłości nie cofniemy, to się stało, tak, w pewien sposób i się nie odstanie, tak? No nie możemy cofnąć czasu i powiedzieć, dobra, to teraz zrobimy inaczej. No nie da się tego zrobić. To, co się stało, trzeba wziąć na klatę i powiedzieć, dobra, okej, nie wiem, było tak, a nie inaczej, um, nie cofnę czasu, trudno, tak? <clears throat> Więc w tym momencie po prostu wstaję i buduję przyszłość, a nie ciągle skupiam się na tej, powiedzmy, przeszłości, która może tutaj w pewien sposób być, no powiedzmy, nie do końca fajna, tak? Ale jakieś łzy, jakiś smutek, jakieś rozżalania się, jakaś sytuacja porażki, która być może Was dzisiaj, kochani, spotkać, delikatnej porażki, bo tutaj ja widzę takie załamanie się, coś mi nie poszło tak, jak strzelec by chciał. I strzelec może się dzisiaj, kochani, <clears throat> załamać i jakby w pewien sposób uznać, a kurczę, no nie wyszło, ja pierdzielę, no i teraz będę się, że tak powiem, skupiał nad tym, co mi nie poszło tak, jak sobie tego chciałem, czy chciałam, tak? Wychodzimy z tego, kochani. Koziorożec. Mm. Koziorożec dzisiaj będzie miał trudne decyzje do podjęcia, moi drodzy, albo też je ma od jakiegoś czasu i nie potrafi tych decyzji podjąć. Dwa miecze, sytuacja wahania się, co zrobić w jakiejś sprawie i takiej sytuacji, w której my nie wiemy po prostu właśnie, co robić. Mamy takie jakby, wiecie co, mam takie wrażenie, jakbyście mieli za mało spójnych danych, jakby to była taka sytuacja chaosu we waszej głowie. Nie macie do końca bladego pojęcia, czy dobrze robicie, czy źle i nie potraficie przez to podjąć jakiejś decyzji, która jest do podjęcia. Chyba że to ktoś wobec was nie potrafi tej decyzji podjąć, bo też taką ewentualność tutaj możemy zamówić, co będzie sprawiało, że koziorożcom też będzie już z tym źle, bo będzie chciał mm, jakiejś tutaj deklaracji. A ona nie nadejdzie, moi drodzy, bo to jest sytuacja wahania się. Czasami też, jeżeli to nie będzie chodziło o decyzję, jest to zwykłe wahanie się nastroju, moi drodzy, i możecie dzisiaj spadać, wpadać z skrajności w skrajność. Wodnik. Wodnik dzisiaj, moi drodzy, lekko powiedziałabym stan, w którym możecie nie wiedzieć też, co robić, moi drodzy, bo księżyc to jest zacienienie umysłu. To jest taka sytuacja, w której my mamy po prostu mętlik w głowie i to spory mętlik w głowie, taką sytuację pustki, a słuchajcie, jakiejś tęsknoty za czymś, jakiegoś zagubienia się w, tutaj również, jakiegoś stanu, w którym możecie się czegoś bać, lękać, słuchajcie, niepokoić się czymś też tutaj, żyć jakimiś iluzjami, które sobie w głowie wytworzyliście, drogie wodniki. No i ten księżyc właśnie będzie pokazywał taki właśnie stan, takiego, tego typu rzeczy, które wymieniłam, plus ewentualnie jakieś tajemnice, sekrety, zagadki, które są nieodkryte dla was. I wy możecie o tym wiedzieć, że są nieodkryte. Ryby.
A ryba, moi drodzy, w dniu dzisiejszym zastój. Jeżeli chcielibyście, żeby jakaś sprawa ruszyła z czymś do przodu, moi drodzy, no to sorry, batory, ona nie ruszy. Dzisiaj musicie uzbroić się w czekanie, w czekanie i jeszcze raz w czekanie. Coś zawiśnie, coś się zatrzyma. Kochani, może na przykład odciąć neta. Ha, oby nie. W każdym bądź razie wisielec też czasami to pokazuje, że nie możemy nic z niczym ruszyć do przodu, bo po prostu coś zawisło, coś nagle stanęło, tak? W jakiś pewien sposób. To jest również czas, w którym wy możecie zobaczyć coś zupełnie inaczej, niż widzieliście dotychczas. <clears throat> I też tym samym, moi drodzy, że tak powiem, możecie utknąć w miejscu. Utknąć nawet w pracy z jakimś problemem. Utknęłem. Nie wiem, w którą stronę mam pójść, nie wiem, jak mam to zrobić. Utknąłem. Czy albo utknęłam oczywiście. Więc ten zastój. Dobra, skarby, yy, słuchajcie, no tyle na ten moment. Yy, no dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak te karty czujecie, jak te wasze dni, że tak powiem, się tutaj wam sprawdzają. Bardzo z miłą chęcią sobie to poczytam. A tymczasem, kochani, ja lecę na kawkę i zabieram się za dalszą pracę tutaj z wami, ale już bardziej po prywacie. Buziaki.